Będę również przedstawicielem tutaj wszystkich zebranych i powiem, że z ogromnym zainteresowaniem i wzruszeniem obejrzeliśmy tutaj ten, ten, ten film i chciałbym serdecznie w imieniu wszystkim podziękować za tę inicjatywę i tym aktorom, tym, którzy przekazywali Sybirakom, którzy przekazywali nam tutaj te swoje wspomnienia i tym, którzy podjęli się takiej inicjatywy. Wielkie brawa dla Państwa, serdecznie dziękujemy i myślę, że to jest żywa lekcja historii, która żaden nauczyciel lepiej tego nie przekaże. Na, na swoim przykładzie powiem tylko Państwu, że jak, jako małe dziecko uczyłem się takiej piosenki, która była chyba wtedy takim hymnem: zawsze niech będzie słońce, powsiegda niech, niech będzie słońce. I przyszedłem do domu, bo pani nauczycielka powiedziała, jak to wspaniały jest ten ustrój socjalistyczny. I przychodzę do swojej, swojej mamy i ta moja mama posadziła mnie na kolanach i mówi: synu, e, twoja babcia, twój, twoja ciocia tam zginęła, twój tata tam był wywieziony i ty mówisz takie rzeczy. I uwierzcie mi Państwo, że od tego momentu e, nie trzeba już było mi żadnej historii, nie trzeba było żadnego nauczyciela, bo już wiedziałem, że to, co mi się przekazuje na temat tego systemu, zbrodniczego systemu, i to trzeba powiedzieć, bo tu pan Jan się pięknie wyraził w filmie i myślę, że to jest główny jakiś taki przekaz, że ci Rosjanie, którzy tam żyli i żyją, to są wspaniali ludzie. No, oczywiście nie funkcjonariusze i to prawie każdy Sybirak, który wracał stamtąd, przekazywał też swoim dzieciom, że to byli wspaniale ludzie, wspaniali ludzie, którzy się tym ostatnim kartofelkiem dzielili. Natomiast system był zbrodniczy i oni nie traktowali gorzej tych Polaków od, od swoich. Ci swoi byli również tak samo gnębieni. To był system i wydaje mi się, że za to dziękujemy, za ten przekaz i myślę, że ta młodzież, która tutaj jest e, zgromadzona, to po takiej jednej lekcji wyniesie może więcej niż po stu lekcjach takich suchych, książkowych w szkole. Jeszcze raz serdecznie dziękuję. W imieniu nas wszystkich.
Dziękujemy bardzo, szanowni Państwo. Szanowni Państwo, pan Jan, pan
Podróżnego w dom przyjąć.
Szanowni Państwo, w związku z tym, że ja obcuję z naturą, to mnie urzekła jednak opowieść pana Jana o porodzie kobiety w lesie. Jest niesamowita, powiem szczerze. Przeżyłem, aż mnie gardło <clears throat> blokuje, jak Państwo słyszycie. Bo to świadczy, że tam już były takie niskie instynkty, tak, które kierowały ludźmi. <clears throat> Przepraszam. Ale <clears throat> proszę Państwa, gratuluję reżyserowi, gratuluję Panie Janie.
Mamy taką inicjatywę w Radzie Miasta. Towarzystwo Jana z Kolna zwróciło się do nas o to, żeby powołać kapitułę medalu Jana z Kolna. Ja myślę, że laureata pierwszego już mamy tutaj, Jana, zresztą notabene z Kolna gotowego. Myślę, że ta inicjatywa dojdzie do skutku. Zaprosimy również reżysera, zaprosimy pomysłodawców. A wszystkim Państwu dziękuję za to, że tu byliście. Dziękuję Sybirakom. Jest to lekcja żywej historii, jak tutaj ktoś mówił, czy, czy możemy słuchać naprawdę tych ludzi, którzy jeszcze to przeżywali. Mało mamy na to czasu. Zachęcam do tego, abyśmy takich ludzi słuchali, abyśmy podziwiali to, co przeżyli, podziwiali ich polskość, przywiązanie do, do ojczyzny. Dziękujemy za wytrwałość, dziękujemy za hart ducha i życzymy dużo pomyślności i zdrowia. Dziękuję Państwu serdecznie.
Dziękujemy serdecznie.
Strasznie długo, dużo lat czekałam, żeby to, co tutaj było mówione, żeby można było przed taką publicznością o tym wszystkim powiedzieć. Pracowałam w zawodzie nauczycielskim, nawet żaden w klasie uczeń nie wiedział, że ich koleżanka była Sybiraczką. Nie wiedziała również żadna moja profesorka, bo nie wiem, czy to by dobrze wpłynęło, żeby się o tym dowiedzieli. I dopiero w tych swoich latach, ostatnich latach swego życia cieszę się, że mogłam o tym głośno powiedzieć i że to się mówi głośno o tym, że ta młodzież słyszy o tym, co było, jak myśmy to przeżywali, to Syberię. I prosiłabym, żeby ta młodzież czytała wiele, wiele książek, bo i tutaj pan Jan dużo napisał książek o Sybirakach, i żeby poznali tą historię, bo my już jesteśmy w takim wieku, że niedługo na, będziemy już na tym świecie, ale dobrze, żeby wyście z książek i z takich spotkań wiedzieli, co Polacy przeżywali wtedy, kiedy o tym mówić nie można było. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Chciałabym przekazać tak, żeby wy nigdy tego nie doświadczyli, co my, ani wasze dzieci, bo naprawdę żyjecie w dobrych czasach, fajnych czasach i ja tylko tyle powiem, że moja mama pochodziła z bardzo zamożnej rodziny i no po prostu dobrze im się żyło, ale tak trafiła, że musiała właśnie w tym lesie być. No i ja przyszłam na ten świat, jestem i cieszę się, że jestem tutaj razem z wami, że mogliście zobaczyć jednocześnie ofiarę i świadka tamtych dni. Dziękuję, że jesteście i że obejrzeliście ten film. Dziękuję.
My również dziękujemy. Mamy dla pani Nino kwiaty. Panie burmistrzu, prosimy.
Kochani, jestem niezmiernie wzruszony. Ja dzisiaj czuję, że Gdzieś spłaciłem to, co kiedyś zaciągnąłem u swojej mamy, u swojej babci. Patrząc na dzisiaj na salę, jestem niezmiernie wzruszony. I tym, że są dzisiaj ze mną ci ludzie, którzy wspólnie wtedy to przeżywali. I za to, że ta sala dzisiaj zgromadziła ich, młodzież i dzieci tych Sybiraków. Gdzieś czuję takie we- poczucie wewnętrznego spełnienia, ponieważ byłem to winien swojej babci, byłem to winien swojej mamie e, i części rodziny, która została wywieziona z Kraski. E, pochodzę z Konarzyc i e, pamiętam tylko jedną wypowiedź mojej babci, kiedy te wagony ruszały z Polski, stąd z Łomży, z Grajewa, że słychać było w tych wagonach modlitwę. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko. Te wspomnienia przy projekcji tego filmu wracają. Dziękuję wszystkim tutaj zgromadzonym, że żeście z nami wszystkimi tutaj byli, a szczególnie ze mną, no bo tak już wcześniej powiedziałem, jestem bardzo tym wzruszony. Jeszcze raz dziękuję oddziałowi łomżyńskiemu Sybiraków i wszystkim tym, którzy są i tak chętnie dzielą się z nami swoją historią. Kiedy idę do swojej pracy, do szpitala w Łomży, jest taki napis, gdy wchodzę. Śpieszmy się kochać ludzi, tak prędko odchodzą. I z takim przesłaniem chciałbym dzisiaj to zostawić. Śpieszmy się kochać ludzi. Dziękuję.